W Galerii Wieża Ciśnień Centrum Kultury i Sztuki w Koninie po raz piąty odbyły się Permutacje. To spotkanie artystów, którzy jak sami podkreślają w swojej twórczości, wykorzystują osiągnięcia współczesnej techniki, głównie komputery, choć nie tylko.
Od początku pomysłodawcą i kuratorem tych y, y, wszystkich edycji jest doktor Roman Bromboszcz z Poznania. No i y, właściwie my cały czas, y, mówię tutaj trochę w imieniu bardziej odbiorców y, i ty, tych osób, które y, zapoznają się z takim y, rodzajem sztuki, która powstaje gdzieś na styku sztuk wizualnych i technologii. Ciągle jakby y, podglądamy i, i staramy się zrozumieć y, intencje artystów i tego, na ile rzeczywiście to jest pewien rodzaj sztuki, który pozwala przekroczyć takie bardziej tradycyjne media wizualne.
Artyści biorący udział w tegorocznej edycji festiwalu to Martyna Chojnacka, Mirosław Rajkowski, Przemysław Sanecki, Robert Lisek i Roman Bromboszcz. Mirosław Rajkowski od wczesnych lat osiemdziesiątych zajmuje się sztukami audiowizualnymi. Działa w trzech obszarach: słowa, obrazu i dźwięku. Studiował matematykę, filozofię i historię sztuki na Uniwersytecie Wrocławskim.
W historii zmieniały się narzędzia e, pracy artysty, natomiast sama istota sztuki pozostaje chyba wciąż ta sama. I to niezależnie od tego, czy mówimy o sztuce prehistorycznej, czy o sztuce renesansowej, czy o sztuce współczesnej. Chodzi o to samo, chodzi o piękno, jakąś tajemnicę i tą prawdę, e, którą wyraża człowiek w formie. Także zajmuję się narzędziami współczesnymi, komputerem, kamerą wideo, natomiast zajmuję się tym wszystkim, czym zajmowali się moi koledzy w przeszłości.
Roman Bromboszcz działa na pograniczu sztuk wizualnych, muzyki elektronicznej, literatury, programowania. Tworzy obiekty, w których wykorzystuje znaki, teksty, elementy typograficzne, kolory, dźwięki, grafikę i fotografię.
Festiwal Permutacje skupia artystów zajmujących się sztuką z punktu widzenia tego, jak ona się jawi poprzez komputery, poprzez algorytmy, poprzez pisanie, kodowanie, ale także programy graficzne, programy do wideo. I ona zasadniczo różni się tym, że można z nią wchodzić w kontakt, bądź też jest generatywna, że z jednej strony może być interaktywna i ta interakcja polega na tym, że możemy za pomocą klawiatury, myszy, ruchu, gestu bądź też innych bardziej skomplikowanych form interaktywności polegających na tym, że wykorzystujemy odczyty temperatury, wilgotności, bądź też w jakiś sposób zamieniamy media, pokazujemy, jak wygląda dźwięk, bądź też słuchamy tego, jak wygląda obraz.
Robert Lisek jest artystą, matematykiem i kompozytorem, który koncentruje się na systemach obliczeniowych, biologicznych i społecznych. Jest zaangażowany w wiele projektów poświęcanych sztuce mediów i sztuce interaktywnej.
Pracuję z różnymi systemami obliczeniowymi, biologicznymi, społecznymi. Tutaj w wieży przedstawiam instalację, w której pracuję z wirusami komputerowymi i z wirusami biologicznymi. Mój materiał genetyczny jest miksowany z wirusami takimi jak Ebola mm, i innymi chorobami. Sygnał jest przetwarzany w czasie rzeczywistym i przez system wideo z feedbackiem.
W ocenie osób, które zdecydowały się wziąć udział w festiwalu, to z pewnością nie jest łatwa sztuka, ale warto spróbować ją zrozumieć, bo przecież każde działanie niesie z sobą emocje i większe lub mniejsze wartości.